Była szansa gdzieś tam z Robertem zamienić dwa słowa i dowiedzieć się, kiedy on będzie gotowy do gry?
Była rozmowa, ale nie na meczu. Ona była dużo wcześniej. Z tego co wiemy, ta rehabilitacja przebiega dość dobrze. Zresztą w ogóle ta kontuzja była dosyć dziwna i ten cały szum, może większy w Hiszpanii niż u nas, moim zdaniem niepotrzebny, bo jeśli zawodnik gra całe spotkanie i jest w stanie dokończyć mecz, no to mowa tam o jakiejś kontuzji mięśniowej poważnej, no nie ma sensu, bo byłem piłkarzem i wszyscy, którzy piłką się trochę interesują, to widzą, jakie są kontuzje mięśniowe i zawodnik praktycznie musi zejść z boiska, bo taka kontuzja nie pozwala na to, żeby dograć do końca, żeby biegać na wysokiej intensywności. To po prostu jest niemożliwe.